Szanowni Państwo, ekologia i ekonomia to dwie strony tej samej monety. Możemy przeczytać na ekranach na dzisiejszym kongresie. Ale decyzje podejmowane w tej chwili przez organy Unii Europejskiej wskazują, że jest to hasło coraz bardziej puste. Decyzja o zaprzestaniu produkcji, rejestracji samochodów spalinowych w Europie od 2035 roku jest decyzją ideologiczną, a nie gospodarczą. Jest prymatem ideologii nad gospodarką. Myśmy już taki ustrój przeżywali i taki kierunek rozwoju widzieli, jakie są tego praktyczne skutki. Jeżeli ta decyzja nie zostanie zmieniona, to oznacza śmierć kilkunastu tysięcy polskich małych firm, która stanowią bardzo duży udział branży automotive w Europie i w świecie. To będzie skutkowało utratą 600 tysięcy miejsc pracy w Europie. To nie będzie dobre także i dla ekologii, ponieważ zwykli obywatele, którym obniży się poziom życia, zostaną zniechęceni do działań proekologicznych. Także te zakusy stosowania gospodarki do realizacji celów politycznych, ideologicznych, które w tej chwili się stosuje, nie przyniosą dobrych owoców. Także żeśmy już kiedyś taki okres przeżywali, kiedy to firmy stanowiły tą rękę wykonującą zadania polityczne postawione przez państwo. Raportowanie ESG. Dużo się o tym mówi na kongresie. Przecież to jest, proszę Państwa, przerzucanie na firmy właśnie tych celów, które sobie postawili politycy do realizacji. Firmy nie są od realizowania polityki. Firmy są od działalności gospodarczej, od wykonywania usług, które mają najwyższą jakość i najniższą cenę i podobnie, jeśli chodzi o produkcję. Jeżeli te obowiązki raportowania ESG zejdą w dół z tych dużych firm, które już w tym roku będą miały obowiązek to robić, do sektora MŚP, bardzo mocno podniesie to koszty, Spowoduje pewną nieufność partnerów handlowych, bo przecież to właśnie firma ma donosić na swoich kontrahentów, na firmy, z którymi współpracuje, w jaki sposób i czy realizuje założone cele. Cała konstrukcja tego raportowania jest zupełnie niezrozumiała. To nie o to chodzi, że zostały postawione poprzez ustawę, przepisy jakieś cele do zrealizowania dla całej gospodarki. To chodzi o to, żeby przedsiębiorca sam wychodził ponad szereg i tak jak kiedyś Pawka Morozow donosił na ojca, to teraz my mamy się wspinać i oddziaływać na swoich kontrahentów, czy rzeczywiście realizują te postawione cele pod groźbą odebrania finansowania dla firm. Jest to niezwykle groźne i zakończy się źle, tak jak zakończyło się to kiedyś źle. Gospodarka nie powinna być ideologizowana. Rzeczywiście, tak jak na tym haśle, ekologia i ekonomia to powinny być dwie strony tej samej monety, a w tej chwili wydaje się, że jednak idziemy za daleko i należy się z tego szybko wycofać. Dziękuję.